Dysocjacja jonowa stopniowa kwasu fosforowego pięć, czyli H trzy P O cztery. W przypadku H trzy P O cztery fosfor jest na piątym stopniu utlenienia. Stopień utlenienia pierwiastka centralnego podajemy w kwasach zawsze wtedy, gdy dany pierwiastek tworzy więcej niż jeden kwas tlenowy. W tym przypadku fosfor jest na piątym stopniu utlenienia, a to oznacza, że tworzy on pięć wiązań z innymi atomami, czyli łącznie jakby wyciąga do tych atomów pięć łapek. I tutaj w przypadku fosforu w H trzy P O cztery mamy te trzy łapki, które są wyciągnięte do grup O H oraz dwie łapki, które są wyciągnięte do jednego atomu tlenu. Dysocjacja kwasów, które mają kilka atomów wodoru w cząsteczce, jest to dysocjacja stopniowa. I zależnie od ilości atomów wodoru w danej cząsteczce kwasu, tyle będziemy mieć stopni dysocjacji. Tutaj mamy trzy atomy wodoru w przypadku kwasu H trzy P O cztery, dlatego też będziemy mieć trzy stopnie dysocjacji jonowej tego kwasu. W każdym etapie dysocjacji będziemy odrywać jeden atom wodoru w postaci jonu H plus. Zatem w pierwszy stopień w dysocjacji H trzy P O cztery wygląda następująco. Po lewej stronie równania mamy H trzy P O cztery, czyli kwas fosforowy pięć. Pod wpływem wody zostaje oderwany atom wodoru, czyli jeden H plus. Czyli po prawej stronie równania mamy H plus oraz jon, który został. Czyli tutaj, jeżeli zabierzemy jeden atom wodoru, to zobacz, co nam zostanie. Zostaną nam dwa atomy wodoru, cztery atomy tlenu i jeden fosfor, czyli będzie H dwa P O cztery minus, dlatego że zabraliśmy jeden plus, więc automatycznie ta cząsteczka staje się minus jeden. Czyli pierwszy stopień dysocjacji H trzy P O cztery wygląda następująco. Po lewej stronie mamy H trzy P O cztery, pod wpływem wody rozpada się na H plus i H dwa P O cztery minus. Teraz drugi stopień dysocjacji H trzy P O cztery. Ponieważ już tutaj oderwaliśmy jeden atom wodoru, to teraz bierzemy do drugiego stopnia to, co nam zostało, czyli ten jon H dwa P O cztery minus. I on będzie się znajdował po lewej stronie równania. Czyli od jonu H dwa P O cztery minus pod wpływem wody znów odrywany jest jeden atom wodoru. Czyli bierzemy jeden atom wodoru w postaci H plus. I teraz to nam zostanie do tego. Zwróć uwagę na to, że jeżeli tutaj od tej cząsteczki znowu oderwiemy drugi wodór, to został nam jedynie jeden wodór, cztery tleny i jeden fosfor. Czyli w takim przypadku mamy jon, który będzie wyglądał w ten sposób H P O cztery dwa minus. Ponieważ dwa wodory na plusie oderwaliśmy, to zostają dwa minusy. H P O cztery dwa minus jest to jon, który powstał w drugim stopniu dysocjacji. Teraz trzeci stopień dysocjacji i tutaj znowu bierzemy do tego stopnia ten jon, który powstał w poprzednim stopniu, czyli H P O cztery dwa minus i on będzie znajdował się po lewej stronie równania. I analogicznie pod wpływem wody następuje oderwanie atomu wodoru w postaci jonu H plus, czyli ten H plus zabieram i do tego co nam zostanie.
I znowu patrzymy na cząsteczkę H trzy P O cztery. No teraz już oderwaliśmy trzeci wodór, więc zobacz, co zostało. P i cztery tleny, czyli P O cztery trzy minus. Jest to jon, który został po trzech stopniach dysocjacji. Tak wygląda trzystopniowa dysocjacja kwasu fosforowego pięć, czyli zaczynamy od H trzy P O cztery i w każdym stopniu dysocjacji odrywamy jeden atom wodoru w postaci jonu H plus. I zapisujemy to, co pozostało, czyli jaki jon pozostał. Jeżeli na początku odrywamy jeden atom wodoru, to mamy tutaj jon H dwa P O cztery minus, czyli jeden minus. Gdy w drugim stopniu dysocjacji oderwaliśmy już drugi atom wodoru, to mamy tutaj w jonie H P O cztery dwa minus, ponieważ brakuje w cząsteczce dwóch wodorów. Natomiast w przypadku trzeciego stopnia, gdy od jonu dwa minus oderwaliśmy jeszcze kolejny atom wodoru, to będziemy mieć jon P O cztery trzy minus, czyli jest to wyraz tego, że oderwaliśmy trzy plusy, więc zostały nam trzy minusy. Teraz sumuję wszystkie poszczególne stopnie dysocjacji i zapiszę je w jednym równaniu reakcji. Zrobię to w ten sposób, że lewe strony tych równań zapiszę po lewej stronie naszego równania sumującego, natomiast po prawej stronie będzie suma wszystkich tych elementów, które znajdują się po prawej stronie równań dysocjacji stopniowej. I wygląda to w ten sposób. Najpierw bierzemy, co mamy po lewej stronie, czyli mamy H trzy P O cztery plus H dwa P O cztery minus i plus H P O cztery dwa minus, czyli to się znajduje po lewej stronie równania. Natomiast po prawej stronie mamy H plus plus H plus plus H plus, czyli mamy właściwie trzy H plusy i do tego H dwa P O cztery minus, czyli to tutaj mam zapisane, do tego H P O cztery dwa minus i P O cztery trzy minus, czyli tu mamy wszystko plus H P O cztery dwa minus plus P O cztery trzy minus. I teraz zauważ, że w przypadku takiego zapisu po lewej i po prawej stronie są elementy wspólne. Zatem H trzy P O cztery znajduje się tylko po lewej stronie, H dwa P O cztery minus znajduje się zarówno po prawej, jak i po lewej, czyli to muszę wykreślić, ponieważ to się zredukuje wzajemnie. I do tego H P O cztery dwa minus i też również jest po prawej i po lewej stronie, czyli również to wykreślam. I co zostało w efekcie tego? W efekcie tego zostało H trzy P O cztery i H plus, H plus, H plus, czyli H trzy P O cztery pod wpływem cząsteczek wody rozpada się na trzy H plusy, bo tu mamy trzy H plusy i do tego P O cztery trzy minus. Jest to sumaryczny zapis dysocjacji stopniowej i on jest zapisany w jednym równaniu.